Siemanko widzowie, dziś będziemy grać w Brawl Stars. Wybierzemy może Crowa, bo bardzo lubię nim grać. I gramy starcie duo. Lubię grać starcie duo. I gramy z takim fajnym, takim gościem. I chcę, żebyśmy to wygrali. Zostawcie łapeczki w górę, jak będzie przy tym shorcie 10 wyświetleń. Nagrywamy nowy shorts na tym kanale.
Ale zginąłeś.
No wiem.
Taki słaby jesteś.
Możecie się ze mnie śmiać nawet, że zginąłem. Bo jestem trochę słabym Crowem, ale lubię nim grać. Tylko 2 minuty. Nara. Mieliśmy drugiego i lecimy na inny. Pykusz, pykusz, a jak wbijemy przykład dziś 1000 subów, pokazujemy twarz. I jest wygrana. Wygraliśmy. Może, że mam coś do w karnecie, nie? Dobra. I bardzo. Pa!